Ale budowa już sama w sobie rusza na początku marca.
Budowa domu. Media rozpisują się, że razem z Radkiem budujecie dom. No to na jakim etapie są prace? Bo ja słyszałam, że są opóźnienia i tak naprawdę nie będzie to takie prędkie.
Znaczy wiesz co, nie, one jakby wszystko przebiega zgodnie z planem. Jesteśmy na etapie kończenia spraw całej biurokracji, która jest bardzo rozbudowana i opóźnienia wynikają z tego, że COVID po prostu opóźnił działanie urzędów i pewnych rzeczy, uzyskiwania pozwoleń, ale budowa już sama w sobie rusza na początku marca.
Na początku marca przyszłego roku.
Tak. I to powiem Ci naprawdę, i to jest najlepsze, jest to, że my przygotowujemy działkę, kiedy kupiliśmy? W, w styczniu?
Nie, wcześniej już, przed, jeszcze przed Tulum jak byliśmy przecież.
No właśnie, więc wiesz, że w ogóle najpierw to było...
Nie trwało tyle czasu, nie?
Ja w ogóle wokół tego tematu chodzę już jakiś czas. Najpierw szukaliśmy gotowych rozwiązań, ale przyrzekam Ci, że jeżeli coś było w takim budżecie akceptowalnym dla nas, to nie. A jeżeli coś było takie, że okej, zaczynało mi się podobać, to było w ogóle z kosmosu. Chyba dwa, trzy lata szukaliśmy takiego idealnego miejsca, nic się nie wydarzyło, więc później długo szukaliśmy idealnej działki. I tu mieliśmy ogromne szczęście, bo trafiliśmy dokładnie, kupiliśmy dokładnie tą, którą chcieliśmy, mimo tego, że się na początku nie zapowiadało, że tak będzie. Ale jesteśmy w takiej chyba najbardziej komfortowej dla inwestorów sytuacji, kiedy nam się nie spieszy. Znaczy zależy mi na tym, żeby było dobrze, czy to się wydarzy teraz, czy za rok.
Mhm.
Nie ma tak bardzo dużego znaczenia, jak to, że chcę, żeby to było idealnie.
Mhm. A w jakim stylu będzie wasz dom? Czy to będzie styl taki bardziej e, klasyczny, czyli ze skosami, czy właśnie może ta nowoczesność?
Tak. Nie, bez skosów.
Okej.
Znaczy nie będzie nowocześnie, bo teraz mieszkamy w nowoczesnym domu, na który miałam ograniczony wpływ. Ja bardzo bym chciała, żeby to było takie klasyczne, ciepłe drewno, tkaniny.
To wiesz co, teraz jest, y, widzę, że jest bardzo duża moda na stodoły, czyli bardzo duże przeszklone, mhm, nie twój styl.
Nie, nie, to nie jest, nie, nie. To nie, to w ogóle nie jest mój styl. Tak samo jak takie bardzo proste formy, to też nie jest mój styl. Bardziej myślę o pięknej kamiennej elewacji, te, tego typu rzeczy.
A jeśli chodzi o urządzanie już wnętrz, czy myślisz, że e, pozwolisz to oddać w ręce architekta? Bo ja widzę, że ty masz jednak tą taką smykałkę, żeby e, też samemu coś sobie tutaj porządzić.
Już oddałam to w ręce. Udało mi się namówić do współpracy przy projektowaniu tego domu naprawdę dwa bardzo znane i dobre nazwiska i takich osób, których projekty bardzo mi się podobają, bo ja oczywiście wiem, Jakie marzenie chciałam, jak, jak powinna wyglądać moja kuchnia, albo co będę chciała mieć, albo e, jak powinna wyglądać sypialnia. Mam całą masę e, tablicy z inspiracjami, wiem dokładnie, jaki kolor powinien gdzie być, ale to są takie, wiesz, to jest tak jak właśnie z projektowaniem ubrań. Ja sobie myślę, chcę mieć sweter, który coś, ale potem my siadamy w szwalni z grupą około dwunastu osób, z konstruktorami, z paniami szwaczkami, z osobami, które są odpowiedzialne, bo jedna osoba jest odpowiedzialna za dżinsy, inna osoba jest za... I zaczynamy dopiero rozmawiać i się okazuje, że na przykład niektóre moje pomysły są nie do zrealizowania, niektóre są super i robimy je dzisiaj. I tak samo jest z projektowaniem domu. To, co kocham najbardziej, to to, że moja praca daje mi możliwość pracowania naprawdę z najlepszymi w swoich branżach i, i cieszy mnie to i tak samo tutaj będzie.